Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować nowy format na naszym kanale i opowiedzieć o 10 najciekawszych układach wydechowych, jakie do tej pory montowaliśmy w Pachura Moto Center. Już na wstępie mogę Wam powiedzieć, że nie będą to układy wydechowe od jednego producenta, mojego ulubionego Akrapoviča, ale będzie to wielu producentów, o których czasami być może nawet nie wiedzieliście, że istnieją. I również pokażemy Wam wiele ciekawych projektów, w których te układy wydechowe zostały zamontowane, więc zapraszam Was do tego odcinka. Na miejscu 10 bardzo ciekawy projekt, który realizowaliśmy wiele lat temu, bo w 2012 roku. I już na wstępie chciałem Wam powiedzieć, że to, że jest to miejsce 10, nie oznacza to, że jest to układ 10, jeśli chodzi o kolejność, ponieważ wszystkie te układy wydechowe, które wybrałem dzisiaj, żeby Wam zaprezentować, są mega wyjątkowe i każdy ma coś specjalnego w sobie i każdy z tych projektów jest bardzo ciekawy. Więc na miejscu 10 Mercedes SLS z 2012 roku z tytanowym układem wydechowym od Akrapoviča. Pięknie brzmiąca V8 o pojemności 6,2 litra. Dodatkowo oprócz układu wydechowego, który jest niesamowity, ponieważ nie wiem, czy będziecie mogli to usłyszeć, ponieważ to nagranie jest z 2012 roku, ale brzmi przepięknie ten układ wydechowy. Dodatkowo zwiększyliśmy tam moc seryjnych 571 koni do ponad 620. Z tego miejsca chciałem też serdecznie pozdrowić właściciela, który tym SLS-em zrobił, nie przesadzam, kilkadziesiąt tysięcy kilometrów na torach wyścigowych. Rewelacyjny pojazd na drogi. Co się okazało w przypadku Grzegorza? Również niesamowity pojazd na tory wyścigowe. Wielu kibiców było zaskoczonych oraz innych kierowców, że ten SLS tak świetnie jeździ po torze wyścigowym. Na miejscu 9 kolejna V8 i kolejny Mercedes. Tym razem C63 i E63, w sumie to dwa Mercedesy, z długimi kolektorami od Klemana. Dlaczego wybrałem dla Was ten układ wydechowy? Ponieważ daje on niesamowity dźwięk, jeśli chodzi o tą wolno ssącą V8. Dodatkowo te długie kolektory, które okazało się, że dla Klemana produkuje Super Sprint, powodują, że mamy znaczny wzrost momentu obrotowego i z seryjnych 457 koni Po zastosowaniu tych długich kolektorów oraz naszego oprogramowania byliśmy w stanie wyciągnąć bardzo często z tej jednostki w granicach 540-550 koni, co jeśli chodzi o wolno ssące silniki, jest mega fajnym przyrostem. A wierzcie mi, że dźwięk tego układu wydechowego jest niesamowity. Jeśli chodzi o ten układ wydechowy, mieliśmy przyjemność zamontowania go w Mercedesie E63 w wersji kombi i dodatkowo z kompresorem od Klemana. Ten projekt był naprawdę niesamowity. Realizowaliśmy go wiele lat temu, ale wierzcie mi, auto o mocy 700 koni z kompresorem, z długimi kolektorami było ekstremalnie głośne. Dodatkowo w tym Mercedesie oprócz tych kolektorów Klemana zastosowaliśmy tylny układ wydechowy od Brabusa i był to jeden z nielicznych układów wydechowych, które w swojej historii musieliśmy przycieszyć, ponieważ był on tak ekstremalnie głośny, że naprawdę nie dało się z tym jeździć. Zresztą sami posłuchajcie, jak on brzmi. Pod numerem 8, nie R8, a RS4 z wolnossącą V8 4.2 B7. Jest to takie auto, które sam posiadam. Mamy tutaj układ wydechowy od Millteka. Bardzo fajny układ wydechowy, bardzo fajnym brzmieniem, dodatkowymi klapami. Pozwala nam na jeżdżenie w wersji cichej i głośnej. Dodatkowo w moim samochodzie zastosowaliśmy również kompresor, uzyskaliśmy niemal 640 koni. Jest to bardzo fajny pojazd z manualną skrzynią biegów, z dużą mocą, z bardzo fajnym napędem, ale nie będę Wam opowiadał o pojeździe, tylko posłuchajcie, jak niesamowicie brzmi ten układ wydechowy w tym aucie. Jak mogliście usłyszeć, ta V8 z wydechem Millteka brzmi niesamowicie. Jest to jeden z moich ulubionych samochodów, dlatego do tej pory stoi w moim garażu od niemal 20 lat. Jak tylko spadnie śnieg, mam nadzieję, że zaprezentujemy Wam, jak fajnie brzmi, jak fajnie jeździ ten samochód. Oczywiście wtedy będziecie mogli usłyszeć jeszcze raz, jak pięknie brzmi. A teraz przechodzimy do miejsca siódmego. Na miejscu siódmym nie V8, a V12 od niesamowitego Lamborghini Aventador i układ wydechowy od Akrapoviča. Mieliśmy przyjemność montowania tego układu wydechowego w jednym z aut.
I muszę Wam powiedzieć, że brzmi on naprawdę fenomenalnie. Co więcej, oprócz tego, że brzmi fenomenalnie, on niesamowicie wygląda. I muszę Wam powiedzieć, że jeden z klientów, niestety nie w Polsce, zakupił sobie takie dwa układy wydechowe. Jeden do swojego niesamowitego Lamborghini, a drugi wraz ze stojakiem postawił sobie w biurze, ponieważ ten układ wydechowy naprawdę wygląda niesamowicie. Czego dowodem jest nagroda, którą uzyskał w 2016 roku, Red Dot Award. Naprawdę piękny design, ale nie będę Wam tutaj opowiadał, jak on niesamowicie wygląda, tylko posłuchajcie, jak pięknie brzmi i jak niesamowicie zieje ogniem. Jak mogliście usłyszeć, brzmi on rewelacyjnie, zieje sporymi ogniami. Dodatkowo warto dodać, że ten układ wydechowy nie jest cały wykonany tylko z tytanu, ale mamy również zastosowany tutaj Inconel, czyli specjalny materiał, który bardzo często wykorzystuje się w Formule 1 i jest on w stanie wytrzymać temperatury powyżej 1000 stopni, co w takim aucie jest niezbędne. Ok, przejdźmy do miejsca szóstego. Na miejscu szóstym kolejna V8 i tym razem przenosimy się z Włoch do Anglii. Tutaj McLaren 720S i układ wydechowy od Noviteca. Bardzo fajnie poprawia dźwięk tej niesamowitej V8. Dodatkowo w tym projekcie, oprócz tego układu wydechowego, montowaliśmy również dodatkowy komputer od Noviteca, dzięki czemu uzyskaliśmy ponad 800 koni i niemal 900 Nm. Naprawdę był to bardzo ciekawy projekt, bardzo fajny układ wydechowy z tak zwanym X-pipe'em, który daje nam rewelacyjne brzmienie, jeśli chodzi o tą V8, ponieważ McLaren jest niesamowitym pojazdem, ale brakuje mu tego rasowego brzmienia. A po tej modyfikacji to auto naprawdę brzmi niesamowicie. Posłuchajcie. Jak słyszeliście, niesamowity układ wydechowy i przechodzimy do miejsca piątego. I tutaj ponownie McLaren, ponownie V8, ale tym razem 570S w wersji Spider i układ wydechowy od Armytrixa. Dlaczego taki układ wydechowy wybrałem? Ponieważ montowaliśmy go w aucie, które jest mi bardzo bliskie, ponieważ jest to auto mojego brata.
I tutaj zastosowaliśmy właśnie ten układ wydechowy ze względu na to, że jest to jeden z nielicznych układów wydechowych, który dla McLarena 570S można zastosować i mieć sterowanie klapami, czyli mamy możliwość otwierania albo zamykania układu wydechowego, co jest bardzo przydatną funkcją, jeśli chodzi o układy wydechowe, ponieważ w wersji Spider fajnie jest mieć opcję przejechania się cicho po bulwarze, a kiedy otworzymy sobie te klapy, wtedy już mamy naprawdę rasowe brzmienie. Dodatkowo ten układ wydechowy jest bardzo dobrze wykonany. Możecie zobaczyć tutaj na przebitkach, jak fajnie wykonane są spawy w tym układzie wydechowym i jak niesamowicie brzmi. Zapraszam Was do odsłuchu. Jak mogliście usłyszeć, ten układ wydechowy brzmi niesamowicie i również zieje ogniem. Dodatkowo warto wspomnieć, że w tym projekcie wzmocniliśmy również tą jednostkę napędową i mamy już teraz ponad 700 koni, co nawiązuje niemal do miejsca szóstego, gdzie mieliśmy McLarena 720S, więc z 570 zrobiliśmy niemal 720. Ok, przejdźmy do miejsca czwartego. Na miejscu czwartym kolejna V8 i kolejny Mercedes, tym razem G63 i kolejny układ wydechowy od Akrapowicza w mega wyjątkowej edycji, ponieważ jest to Black Edition i ten układ wydechowy był limitowany do zaledwie 50 sztuk na cały świat. W Pachura Moto Center udało nam się zamontować aż 4 takie układy wydechowe, a 3 z tych układów wydechowych jeżdżą w Polsce. <laughs> Co jest bardzo fajne, jeden z takich układów wydechowych jeździ w naszym aucie, porusza się nim nasz tato. I dodatkowo oprócz tego niesamowitego układu wydechowego zrobiliśmy 800 koni, więc to auto, ten układ wydechowy naprawdę mega fajnie brzmi, to auto mega fajnie przyspiesza, zresztą zobaczcie sami. Jak mogliście zobaczyć, ten układ wydechowy niesamowicie brzmi, a G63 w wersji 800 jest naprawdę mega szybkim samochodem i bardzo dobrze przyspiesza, mimo tego, że mamy tutaj aerodynamikę kiosku. Jeśli chodzi o układ wydechowy w tym aucie, warto wspomnieć, że była to pierwsza limitowana seria, jaką wypuścił Akrapovic. A teraz przejdźmy do miejsca trzeciego. A podium otwiera mój wymarzony supercar, czyli Audi R8 Spider z niesamowitym układem wydechowym od Capristo.
Jest to bardzo fajny układ wydechowy, który brzmi, wierzcie mi, naprawdę niesamowicie. Jest bardzo, ale to bardzo głośny na wersji otwartej. Co warto dodać, jest to układ wydechowy, w którym różnica na otwartych a zamkniętych klapach jest największa ze wszystkich układów wydechowych, jakie do tej pory mieliśmy przyjemność montować w Pachura Moto Center. Jest on świetnie wykonany, niesamowicie brzmi, tak jak już wcześniej wspomniałem, a dodatkowo tutaj będziecie mogli zobaczyć na przebitce, jak on niesamowicie nagrzewa się na hamowni.
Dobra, teraz brzmi jak R8.
Jak mogliście usłyszeć, ten układ wydechowy i ten silnik brzmi niesamowicie. Ale czego innego moglibyśmy się spodziewać po wolnossącej V10 5,2 litra, więc mamy piękny dźwięk, mamy delikatne płomienie z układu wydechowego, a teraz przechodzimy do miejsca drugiego. Na miejscu drugim auto, które mogliście zobaczyć w naszym ostatnim odcinku, czyli Porsche GT3 RS i układ wydechowy oczywiście od Akrapoviča w limitowanej serii do zaledwie 50 sztuk na cały świat. Dodatkowo warto wspomnieć, że aż 3 takie układy wydechowe trafiły na rynek polski. Wszystkie trzy oczywiście zamontowane w Pachura Moto Center. Dwa trafiły do GT3 RS-a, jeden do normalnego GT3, ale skupmy się na tym niesamowitym układzie wydechowym. Wszystkie trzy zostały zamontowane w wersji Evolution, czyli z długimi kolektorami. Tak jak mogliście to wcześniej zobaczyć, te kolektory znacznie różnią się od seryjnych, a co najważniejsze, znacznie pozwalają poprawić walory akustyczne i parametry silnika, ponieważ mamy mega duży wzrost momentu obrotowego w dolnym zakresie obrotów, a dodatkowo, jeśli zastosujemy nasze oprogramowanie, jesteśmy w stanie uzyskać ponad 560 koni w aucie wolnossącym, co jest mega dużym przyrostem. I co warto podkreślić w tym układzie wydechowym, ma on niesamowite końcówki układu wydechowego w technologii ceramiczno-matrycowej. Jest to bardzo fajny materiał, który wytrzymuje ponad 1000 stopni i został on zastosowany w zaledwie dwóch układach wydechowych od Akrapoviča. Jeden jest to właśnie ten, który stosowaliśmy w Porsche GT3 RS, a o drugim powiem Wam za chwilę. Przenieśmy się do miejsca pierwszego. Ale zanim przejdziemy do miejsca pierwszego, jeszcze dwie rzeczy.
Przede wszystkim ten układ wydechowy znacznie redukuje masę, ponieważ mamy ponad 15 kg mniej, co jest mega ważne, jeśli chodzi o auta sportowe, niemal wyścigowe, jakim jest Porsche GT3 RS. I najważniejsza rzecz, posłuchajcie, jak niesamowicie brzmi ten układ wydechowy. A na miejscu pierwszym najdroższy i najbardziej limitowany układ wydechowy, jaki do tej pory mieliśmy przyjemność zamontować w Pachura Moto Center, czyli oczywiście układ wydechowy od Akrapoviča, który zamontowaliśmy w Ferrari F8 Spider. Jest to układ wydechowy limitowany do zaledwie 30 sztuk na cały świat. W tym przypadku był to numer 16 z 30. Co warto wspomnieć, <laughs> ten układ wydechowy jest tak drogi, że spokojnie moglibyście sobie za niego kupić bardzo fajnego Golfa R.
Z tego, co się orientuję, jest to również najdroższy układ wydechowy na świecie.
Ale co go charakteryzuje? Poprawia nam niesamowicie brzmienie układu, znaczy niesamowicie brzmienie tego silnika, ponieważ mamy tutaj bardzo fajną V8 podwójnie doładowaną i jak to bywa w Ferrari, normalnie te samochody wcześniej mega fajnie brzmiały. W tym przypadku to Ferrari nie brzmi tak rewelacyjnie, ale po zastosowaniu tego układu wydechowego dźwięk silnika już jest naprawdę, naprawdę bardzo fajny, jeśli weźmiemy pod uwagę, że jest to podwójnie doładowana V8. I z czego składa się ten układ wydechowy? Mamy tutaj sportowe downpipe'y ze sportowymi katalizatorami, które są wykonane z Inconelu, czyli materiału, który wykorzystujemy bardzo często w Formule 1 i wytrzymuje on ponad 1000 stopni. Dalej mamy tak zwanego slip-ona i dodatkowo mamy tutaj również klapy, czyli możemy sobie zamykać i otwierać ten układ wydechowy, więc jeżeli ściągniemy sobie daszek, jedziemy sobie spokojnie, może mamy cicho. Jeżeli zamkniemy albo chcemy troszeczkę poszaleć z otwartym dachem, naduszamy jeden przycisk i mamy już wtedy niesamowity dźwięk silnika. Tak jak wspomniałem, mamy tutaj klapy, więc możemy sobie otworzyć i zamknąć ten układ wydechowy. Co warto podkreślić, w tym układzie wydechowym Akrapovič zadbał o każdy najdrobniejszy szczegół. Jak będziecie mogli zobaczyć na przebitkach, nawet na pilocie do otwierania i zamykania klap, mamy numer 16 z 30, czyli podkreślenie tego, jak z limitowanym układem wydechowym mamy do czynienia. Dodatkowo niesamowity certyfikat, pięknie wykonany, który świadczy o tym, do jak wąskiego grona klientów trafiamy, kupując ten układ wydechowy. A co ja będę Wam tutaj więcej opowiadał? Posłuchajcie, jak pięknie brzmi ten układ wydechowy.
Jak mogliście usłyszeć i zobaczyć, było to 10 niesamowitych układów wydechowych i 10 bardzo fajnych projektów. Ale wierzcie mi, wcale nie było tak łatwo wybrać zaledwie 10 układów wydechowych. I chciałem tu wyróżnić jeszcze dwa układy wydechowe, bo jak słyszeliście i widzieliście, nie było ani jednego BMW, a BMW również zasługuje na naszą uwagę i nasz szacunek, ponieważ Akrapovič zrobił niesamowity układ wydechowy do BMW M3 E92. Co prawda było to wiele lat temu i warto podkreślić, że był to i tak naprawdę był to pierwszy układ wydechowy od Akrapowicza, który trafił na rynek, jeśli chodzi o ich układy wydechowe do samochodów seryjnych i był on niesamowity, ponieważ redukował masę o 24 kg i dawał mega duży przyrost, jeśli chodzi o moc i moment obrotowy w tym pojeździe. Zresztą zobaczcie i usłyszcie. Jak mogliście usłyszeć, brzmi on rewelacyjnie i świetnie się sprawdza. Dodatkowo w połączeniu z kompresorem potrafił wygenerować z tej 4-litrowej V8 ponad 630 koni i do dziś takie auto super służy mojemu bratu. Przejdźmy jeszcze do jednego układu wydechowego, znaczy nie jednego, ale do jeszcze jednego producenta, którego chciałem tutaj wyróżnić. Jest to firma MG z Polski. Pozdrawiam tutaj serdecznie Michała. I te układy wydechowe stosowaliśmy na przykład w bardzo fajnych projektach RS6, C6 V10. Tam firma MG przygotowywała nam układ wydechowy do tych projektów i uzyskiwaliśmy z tych silników ponad 1000 koni, ponad 1100 Nm, co jest niesamowitymi wynikami. Zresztą zobaczcie i posłuchajcie. Jak mogliście zobaczyć, mieliśmy tutaj przekrój od sześciocylindrowego boksera aż po V12. Było głośno, myślę, że było bardzo ciekawie. Na pewno te układy wydechowe niesamowicie brzmiały. Jak słyszeliście, nie było tutaj ani jednej rzędowej czwórki dwulitrowej, bo w mojej opinii 2 litry to może mieć czajnik.
A tak pół żartem, pół serio, nie chciałem nikogo obrazić, kto jeździ czterocylindrowym, dwulitrowym motorem, ponieważ sam używam czterocylindrowego, dwulitrowego diesla i brzmi on fajniej tylko za sprawą aktywnego układu wydechowego. Więc dziękuję Wam, że dotrwaliście do końca. Jeśli podoba Wam się taki format, proszę o komentarz, subskrypcję naszego kanału i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!